Hrabina zajmuje się różnymi, porusza różne koncepcje tego, czym jest Polska. Z jednej strony mamy kosmopolityczną arystokrację, z drugiej strony są uczciwi chłopi. I czym była ta prawdziwa Polska? To pytanie, które sobie zadałyśmy, tak samo aktualne w 1860 roku, jest tak samo aktualne dzisiaj. Więc ta walka o zdefiniowanie kraju. Dlatego scenografia opowiada oczywiście historię hrabiny, ale chciałam też otworzyć okno na to napięcie. Postanowiłyśmy z Karoliną właśnie stworzyć pewien tunel czasowy, tylko że zamiast tunelu powstała tak zwana karuzela.
Myślę, że to nas najbardziej zainspirowało do swoistej takiej no, podróży w czasie na karuzeli, którą jest obrotówka, i do odwiedzenia trzech różnych epok w trakcie trwania naszej hrabiny. Od czasów Moniuszki, czyli okolice 1860. To jest nasz pierwszy akt. W drugim akcie udajemy się w okolice dwudziestolecia międzywojennego, Druga Rzeczpospolita, drugie podejście do formowania tutaj jakiejś wspólnej wizji i w trzecim akcie jesteśmy w okolicach późnych lat 80., 90., ale równie dobrze mogłoby to być i dzisiaj, co nam może daje coś do myślenia, jakiś taki moment transformacji, moment przełomu. Gdzie w tym wszystkim się mieści sen niepodległej Polki, Polski? Jest to po pierwsze przede wszystkim sen hrabiny, naszej postaci, która od początku przedstawia nam motyw nadziei, planu, pracy. Jest to osoba z jakąś konkretną wizją tego, co chciałaby osiągnąć. I w tym wszystkim jeszcze sen ma drugie znaczenie. Sen w takim już znaczeniu bardziej konwencji onirycznej, absurdalnej, bo poza wszystkim, poza tymi wszystkimi tematami niepodległościowymi, które są bardzo, bardzo inteligentnie wkodowane przez Moniuszkę w to dzieło, jest to oprócz tego tak naprawdę komedia, tak, opera comique, ale opera comique bardzo nieoczywista, bo kończy się nutą gorzką, gorzką, mocno gorzką.